Cześć, dzień dobry. Dałam sobie przez chwileczkę, przez dłuższą chwileczkę odpoczynek od przyjmowania tych zewnętrznych introjektów. Te zewnętrzne introjekty to są wierzenia i to są przekonania, to są emocje, projekcje innych ludzi, które przyjmujemy i uznajemy za swoje własne, które nie pochodzą od, yy, od nas samych, tylko są to emocje, które doświadczamy, na przykład emocje ludzi na zewnątrz albo wierzenia i przekonania ludzi na zewnątrz. I, no i uznajemy je jako swoje własne. Pozwoliłam sobie na, pozwoliłam sobie na taki dzień, dzień tak, bo już miałam, szczerze mówiąc, czułam się zmęczona, miałam dość przyjmowania do mojego serca, do mojej duszy, ciągle, ciągle nowych i po prostu tak czułam, że mi tutaj tak ta energia w tym sercu, tak tam cały czas yy, coś tam, ca- cały czas tak czułam takie już poirytowanie, bo yy, prawdopodobnie za dużo, za dużo chciałam brać i wiedzieć i przyjmować ze świata zewnętrznego, ale w sumie <coughs> ale w sumie yy, słuchałam takich y, fajnych osób, ciekawych osób, y, z, ciekaw- z ciekawymi filozofiami i a niektóre były takie dość, dość mocno wyzywa- wyzwaniem dla mnie, bo niektóre wierzenia doprowadzały mnie do emocjonalnych kryzysów i yy, tych takich emocjonalnych, bardzo trudnych doświadczeń. Dałam sobie spokój i przerwę i rzeczywiście w medytacji muszę przyznać, że bardzo jestem zadowolona, bo odczułam, odczułam dużą ulgę wczoraj. Nie, nie słuchałam niczego, nikogo, nie, nie szukałam, nie szukałam tego odzwierciedlenia na zewnątrz i, ani motywacji. I rzeczywiście, rzeczywiście bardzo dobrze się wczoraj poczułam. Gdzieś ten umysł był bardzo taki spokojny. Jakieś tam myśli z przeszłości gdzieś tam latały przez ten umysł, ale nie, nie przejmowałam się za bardzo. No i tak rzeczywiście w tej medytacji sobie tak po cichutku, po cichutku sobie żyłam w ostatnim czasie i pozostawałam sama z sobą. Ta kundalini we mnie jest nadal aktywna, ale nie przeszkadzała mi tak bardzo. Tutaj jakoś nie, nie dochodziło w tej klatce piersiowej do jakichś silnych aktywacji yy, psychicznych i do, yy, i do reflektowania gdzieś do jakichś przeszło, przeszłych sytuacji. No i właśnie też, też sobie poćwiczyłam i zauważyłam, że właśnie ćwiczenia bardzo dobrze wpływają. Także taki, nawet taki, nawet nie taki jakiś zwykły spacerek, ale taki, taki jakiś mocniejszy trening jest jak najbardziej wskazany i naprawdę dużo lepiej się, dużo lepiej się czuję. Także zdrowienie, zdrowienie działa, jeżeli chodzi o właśnie zdrowa dieta dalej i te ćwiczenia, jakiś taki silniejszy, silniejszy jednak ten trening przydaje się, nie tylko jakiś tam spacerek, że sobie pójdę na jakiś spacerek, tylko jakiś taki mocniejszy, jak sobie dam troszeczkę wycisk, nawet pół godziny, czy, czy nie wiem, bo chciała, chciałabym w sumie godzinę, jakiś półgodzinny, jakiś taki mocniejszy trening, no to od razu jest lepiej i nie tylko, nie tylko poprawia tra- trawienie, ale też poprawia sen. Także fajnie. No i właśnie byłam, byłam bardzo zadowolona i właśnie cieszę się, że tak, bo ja jestem bardzo wrażliwa na tę energię i rzeczywiście za każdym razem, jak yy, gdzieś w tym moim ciele te jest, mam takie, przez tą kundalini też może, mam taką ogromną wrażliwość, że jak kogoś słucham i przyjmuję te introjekty z zewnątrz, no to bardzo to w moim ciele odczuwam. I mam wrażenie, jakby jakieś ciało obce po prostu przechodziło do mojego serca i po prostu i, i, i za bardzo jestem wrażliwa na te introjekty z zewnątrz. I strasznie jestem wrażliwa i po prostu już to było dla mnie za dużo. No i odsunęłam się. Odsunęłam się od, y, od coachów, od nauczycieli, od wybrańców przez chwilę i, nie, i, i zdecydowałam się po prostu nie słuchać, nie słuchać ich i dać sobie po prostu odpoczynek emocjonalny, dać, dać, dać odpoczynek dla mojego serca i dać sobie, podarować sobie po prostu spokój. No i zadziałało i, i rzeczywiście wczorajszy wieczór tak przebiegł w takim, takim naprawdę wewnętrznym spokoju i ciszy, ciszy umysłowej. I po prostu gdzie te moje energie wewnętrzne nie, nie, nie czuły, nie miały wrażenia w byciu takiej ciągłej pracy i ataku gdzieś z zewnątrz i przyjmowania tych introjektów, tak jak mówiłam. Takie też a propos, a propos takiej osobistej wolności, taka, taka retrospekcja, chyba będę sama sprzedawać te introjekcje, żeby jak ktoś ma ochotę, żeby sobie po prostu samemu kogoś, kogoś, kogo przyciągnę, to sobie sam może będzie mógł sobie odzwierciedlić i zrobić swoje własne przemyślenia. I wróciłam w pamięcią wczoraj przy tych moich medytacjach, wróciłam w pamięcią do sytuacji, kiedy byłam na wakacjach z rodziną i zawsze gdzieś mieliśmy tendencję, że ci rodzice ciągle gdzieś błądzili i nie, nie mogliśmy znaleźć sobie miejsca do, nie mogliśmy sobie znaleźć miejsca do odpoczynku, do spania.
I podjęli decyzję, że będziemy spać pod gołym niebem i to będzie takie fajne i pojechaliśmy na to jezioro i będziemy spać pod gołym niebem i że w sumie to jest ciepła pogoda, ciepły, ciepły wieczór się zapowiada, więc w sumie nam nie potrzeba tego domu do spania. Będziemy sobie spać nad tym jeziorem i po prostu nie wynajmujemy żadnego domku. Podjęliśmy taką decyzję. I, yy, i rzeczywiście jak myśmy tam odpoczywali nad brzegiem tego jeziora, yy, w pewnym momencie yy, ja byłam, ja byłam zawsze taka bardzo tolerancyjna. Ja miałam w sobie bardzo, bardzo dużo tolerancji i pamiętam, że ci chłopcy, którzy się mną interesowali, to yy, mój ojciec zawsze ich tak bardzo silnie krytykował. Zresztą ojciec był zawsze bardzo silnie krytyczny. Bardzo. No, nie lubił, nie lubił chyba większości ludzi. On chyba lubił tylko ludzi takich jak on, którzy mówią tak samo jak on. No i pamiętam, że tam podszedł do mnie taki chłopak, który postawił sobie włosy tak, że reszta miał na dół, a tylko tak sobie postawił tutaj. No i on mnie zaczepił i zaczął do mnie gadać. A że ja zawsze byłam otwarta, ale do ludzi, znaczy otwarta, nie, tolerancyjna. Otwarta może nie tak bardzo, co raczej tolerancyjna. I ja, i jak ktoś okazywał mną zainteresowanie, to no to ja chętnie posłucham sobie. No i ten chłopak podszedł do mnie i zaczął mnie zaczepiać i zagadywał do mnie. No i mojemu ojcu się bardzo to nie spodobało, że taki i taki do mnie podszedł. No i oczywiście tam zaczął okropne takie przy... takie okropne rzeczy tam mówić, jaki to jest y, coś tam. Y, no wiecie, jak to ojcowie, jakie tam rzeczy mniej więcej, to sobie na pewno wyobrażacie, jakie on tam rzeczy na, na niego tam na, na, napierniczał i tak dalej, z takim silnym y, napędem emocjonalnym. A mi się to zawsze nie podobało, bo, bo kiedy on tak krytykował innych ludzi i tak dalej, no to, że byłam wtedy z nim emocjonalnie związana z rodzicami, no to te jego emocje od razu były odczuwane we mnie. I w momencie, kiedy on tak napieprzał na tych gości, którzy byli mną zainteresowani i wyzywał ich okrutnie, to ja czułam ten jego lęk i czułam jego strach. I e, czułam jego ból, za który on nie chciał wziąć odpowiedzialności, że, bo on się bał, że ja pewnie z, zostanę zmarnowana dla takich facetów, że się zmarnię dla takich facetów. I on nie wiedział, że bombardując tych facetów, którym, którzy się mną rzekomo interesowali, a to był po prostu jakiś facet, który chciał sobie ze mną pogadać, jakiś chłopak, który chciał sobie po prostu ze mną pogadać, to wszystko. Ja jeszcze się z nim nie hajtałam, ja jeszcze nic tam, nic ten.
No ale się ojcu bardzo nie spodobał ten chłopak, że to jakiś taki dzi- dziwak do mnie podszedł. No i, yy, i w momencie, kiedy on do mnie, do mnie zaczął go atakować, no to ja tam si- w silnym takim stresie od razu, w strasznym stresie, bo on sobie nie zdawał sprawy, że w momencie, kiedy on tak silnie atakuje i krytykuje tych wszystkich ludzi, którzy są mną zainteresowani, moją obecnością, no to nie zdawał sobie sprawy, że ogromny stres we mnie powodował i niechęć, i niechęć, ale nienawiść do niego, a nawet nie do tego dziw-, dziwacznego, obcego człowieka, który, który zdecydował się do mnie podejść i za, zainteresować mnie swoją uwagą i swoją, zainteresować mnie swoimi opowiastkami, to że ojciec sobie nie zdawał sprawy, że w tym momencie, jak on tak strasznie krytykował właśnie tego chłopaka, no, że właśnie on tak naprawdę w tym momencie emocjonalnie, że ja byłam wtedy z nim emocjonalnie związana, no to, że strasznie dużo bólu w sobie odczu-, odczuwałam, że on tak atakował tych wszystkich ludzi, których on nie znosił, nienawidził i pragnął, żebym ja też ich nie, nie znosiła i nienawidziła. A, a ja nie miałam takich tendencji do siebie. Ja, jeżeli coś, to po prostu ja w tej chwili tego mojego, mojego ojca nienawidziłam, nie znosiłam, bo powodował we mnie strasznie silne emocje, strasznie silny stres, którego ja nie chciałam czuć. No, ale idąc dalej, myśmy, myśmy tam potem leżeli nad tym, leżeliśmy nad tym jeziorem i w pewnym momencie grupa młodych ludzi pojawiła się przed moimi oczami i w tej y, młodej grupie i w tej młodej grupie ludzi był tam jeden, większość z nich wskoczyła do jeziora, już zbliżał się wieczór. Tam było, tam były więcej biw-, biwaków i tam było dużo młodzieży. Ten młody chłopak bez żadnego skrępowania, to, to nie jest w ogóle krytyka z mojej strony, tak w ogóle. Obserwowałam go, grupka osób weszła do tej wody, żeby się ukąpać. I on bez żadnego pardonu, nawet bez, bez majtek, bez slipek, wskoczył do tego jeziora z mydłem, z kostką mydła w ręku i mył się. Nie przejmował się tym, miał, miał genitalia na zewnątrz. Pamiętam, że miał, no miał po prostu no, genitalia, cały był goły na zewnątrz i on się rzeczywiście tym mydłem podmywał. Mm. I właśnie taki, taka, taka dzik, dzikość i tak, taka wolność w nim była i zarośnięty wszędzie i nie przejmował się, że coś tam, że, że był zarośnięty. Właśnie taki, taki naturalny, dziki po prostu, taki, taka wolność, dzika wolność. I ym, I właśnie poczułam taki delikatny smutek, że kurczę, że mężczyźni, że faceci, chłopacy mają tyle wolności, co my nie mamy, co my dziewczyny nie mamy. I, wo, i właśnie poczułam taki smutek, że mnie, że mnie jako dziewczyny nie stać na taki objaw takiej wolności. No i nie mogłabym tak wskoczyć sobie, nie mogłabym sobie tak, ja osobiście nie potrafiłabym się zdobyć na taką wolność, żeby wskoczyć do jeziora, yy, nie, niewygolona, nieogolona, z mydłem w ręku i podmywać się, wypluskać się, wyjść z tego jeziora i dobra, jestem gotowa, ręcznik na głowę, wysuszyć się, nie przejmuję się, że ludzie na mnie patrzą, że inni ludzie tam są, w ogóle zero przejmowania się. I, i on sobie tam, tam wraca do tych swoich namiotów, do ziomalków czy coś tam i po prostu i dobra jest, no nie? I pomyślałam sobie wtedy, ja wtedy byłam taka zasmucona sobą, bo pomyślałam sobie, że ja się przejmowałam, że, że ja się przejmowałam wtedy takimi rzeczami, że nie wiem, że, że jakiś włosek pominęłam jeden i że ktoś go mógłby zobaczyć. Ja się przejmowałam wtedy, że jak włosy zmoczę w pływaniu, to że już moja matka mnie zacznie oceniać, że jak ja teraz wyglądam. Ja się wtedy przejmowałam, nie miałam wtedy nawet wolności, że jak deszcz padał, to ja się przejmowałam tym, że włosy mi zmokną. I zaraz ktoś się pojawi tak podobny do mojej matki i zacznie, i zacznie mi mówić, że zacznie krytykować mój wygląd, że jak ja wyglądam. Albo wrócę do domu zmoknięta i zamiast, zamiast powiedzieć albo podać, podać mi ręcznik, wysuszyć mnie, ten, no to zaraz krytyka, że jak ja wyglądam. I że... Mm, albo że niektórzy się śmiali, że jak smokła kura. Ja się wtedy przejmowałam tym, co ludzie mówią, co myślą. Teraz mam więcej wolności i nawet przyznam się szczerze, że nawet jak pada deszcz, to czasami nawet nie biorę, yy, czasami nawet mi się nie chce brać parasolki, bo wiem, że, że no to co, że przemoknę, no to zaraz mi te włosy wyschną, no to co, że przemoknę. Albo nie przejmuję się do tego stopnia, że no to co, że ubrania mi przemokną, no to sobie położę je potem na suszarce i wyschną, no to co, że przemokną ubrania, to co, że ja przemoknę, no to wrócę do domu i wytrę się ręcznikiem. Szczególnie jak jest lato, no to się, to się na pewno nie przejmuję tym deszczem i czasami nawet po prostu, mimo że wiem, że będzie padał deszcz, to wychodzę czasami bez parasolki. Ale były czasy, że się rzeczywiście wychowując się, wychowując się z tymi rodzicami niezwykle krytycznymi co do wyglądu i skupiającym całą swoją uwagę na, tą, na tej fizyczności swojego dziecka i cielesności swojego dziecka i takim ogromnie kryty-, krytykanckim tym domu, Gdzie się wyrastało w tym takim po-, poczucia właśnie takiego, poczucia takiego nieatrakcyjności i ciągłego takiego starania się i dbania o tą atrakcyjność i patrzenia ciągle w wystawy sklepowe, czy, czy, czy mi się tutaj coś pokrzywiło, czy tutaj coś ten, i ciągle sprawianie, sprawdzanie i upewnianie się co do swojego wyglądu i przejmowanie się i nie daj Boże, jak deszczyk pada i roz-, rozmył się makijaż, no to już, no to już złe samopoczucie, bo jak ja wyglądam i już się czuję ze sobą źle, gdzie teraz, gdzie teraz rzeczywiście mam już taką kontrolę nad swoimi emocjami i uczuciami, że takimi pierdołami się nie przejmuję. Nie przejmuję się tak za bardzo sobą i, i, i swoimi pierdołami. No właśnie. I właśnie zobaczyłam tą wolność tego chłopca i pomyślałam sobie, jak, jakże o wiele więcej chłopcy mają wolności niż kobiety. I jak... Nie wiem, jaka byłaby... <clears throat> Nikt nie zareagował na, na tą wolność tego chłopca. Nikt go nie skrytykował, nikt go nie wygwizdał. Szczerze mówiąc, on w tej, on w tej chwili on był jakimś takim moim wręcz bohaterem, bo nikogo nie skrzywdził. No, niby jest jakiś przepis prawny mówiący o tym, że nie wolno się, nie wolno się rozbierać publicznie. Ale ten chłopak, ten chłopak nie był transwestytą, on nie szukał mojej reakcji. On, on widział mnie, ale widziałam w jego oczach totalną, totalną, totalną obojętność, że ja na niego patrzę. Nie obchodziło go to. No, no nie dostał erekcji, ani nic takiego i to nie, nie było, nie robił tego dla, dla podniety, dla podniety seksualnej. On po prostu poszedł do tego jeziora się po prostu ukąpać, okej? I on nie robił tego, nie robił dlatego, żeby osiągnąć, yy, osiągnąć podniecenie seksualne, żeby osiągnąć erekcję. Nie. On po prostu zamanifestował swoją wolność, że mam, mam wyrąbane, że inni na mnie patrzą i on sobie po prostu poszedł i on po prostu się umył i miał wyrąbane, że inni się patrzą. I rzeczywiście nikt na to nie zareagował, nikomu to nie przeszkadzało i nikomu to nie sprawiło ża- żadnego dyskomfortu i tak dalej. Bo rzeczywiście gdzieś w przeszłości, jak byłam młodą dziewczynką, nawet tam jedenaście czy tam dziesięć, dziesięć lat i na przykład sama podróżowałam na kolonię, a nie, nawet chyba z rodzicami, to byłam świadkiem, że siedz-, siedząc w, w pociągu, w przedziale i patrząc na mężczyznę, który bardzo szukał mojej uwagi, chciał zwrócić moją, moją uwagę i byłam młodą dziewczynką. I on rzeczywiście wyciągnął, wyciągnął penisa i zaczął się masturbować na mój widok, ale jakiś taki instynkt samoza-, samozachowawczy, mimo że ja tego się nigdzie nie nauczyłam, ja tego nie wiedziałam, podpowiedział mi, żeby właśnie zachować obojętność, żeby nie zwracać na niego uwagi i odwrócić wzrok.
I właśnie, no i tak zrobiłam, że po prostu odwróciłam wzrok i nie patrzyłam dalej na niego. I taka była moja jakoś, i tak sobie pomyślałam, że w sumie to była taka chyba dojrzała dość moja reakcja. Kiedyś też właśnie rzeczywiście sama też szłam przez park, ale był to dzień i też, też spotkałam się z mężczyzną, który ma, masturbował się na mój widok i szukał mojej reakcji. Prawdopodobnie chciał mojej reakcji i lęku. Myślę, że też, myślę, że też by, myślę, że też reakcja śmiechu i wskazaniem palcem na niego, myślę, że też byłoby jakimś, myślę, że też spowodowałoby w nim jakąś taką niepożądaną reakcję. Oni chyba szukają mojego, oni szukają lęku. Oni, osoby, które się obnażają publicznie i masturbują publicznie, one szukają lęku. A jak ktoś obojętnie odwróci głowę albo zacznie się z nich śmiać, no to przeważnie jest to niepożądana reakcja dla tych osób. No to właśnie. I tak, i tak sobie myślę i nie wiem, czy inne kobiety też mają takie odczucia, że im zabraniana była ta wolność, taka wolność, która chłopcy no mogli sobie pozwalać więcej na tej, na tej wolności. Nie wiem, czy do tej pory, czy miałabym odwagę, żeby na oczach innych ludzi wejść do jeziora, wziąć mydło do ręki, po prostu mieć odwagę, żeby bez pardonu się tam umyć w tym jeziorze i podmyć się i po prostu nie, nie zważając na nikogo. Nie sądzę, że, nie sądzę, że taka manifestacja wolności z mojej strony przywitałaby się z takim y, przyzwoleniem, jak, jak wtedy ten chłopak dostał to przyzwolenie. Nie sądzę. Nie, nie sądzę, że moja wolność spotkałaby się y, z, tak, z takim przyzwoleniem, obojętnością, jak, jak tego chłopaka wtedy. Często, często, często właśnie ta scena wraca do mojego, do mojej psychiki. Stwierdziłam, że może się te podzielę po prostu moimi uwagami, spostrzeżeniami, bo, bo często to wspomnienie jakoś wraca do mnie, rzeczywiście. Wracam, wracam do pracy i muszę przyznać, że trochę się cieszę. Zapisane, zapisane mam zeszyty. Także czuję się, jakbym wróciła się, jakbym się wróciła co najmniej do szkoły. Będę się dzieliła, mam różne opowiastki, mam różne spostrzeżenia, różne anegdoty i będę się, będę się dzieliła. Nie wiem, czy to, nie wiem, czy to spotka się z zainteresowaniem, czy nie. Okaże się. Jestem, jestem tak, jestem tak przyzwyczajona w życiu do różnych niepowodzeń, różnych porażek. Tyle razy byłam z różnych prac zwalniana, albo sama się zwalniałam i, i yy, Znosiłam tyle w życiu porażek i, yy, i różnych niepowodzeń, że, że naprawdę będzie co ma być i w ogóle się już chyba tak nawet nie przejmuję. No, ale właśnie mam różne, różne takie nauki, spostrzeżenia z, z, mojego włas-, z moich własnych doświadczeń, z moich własnych, z ludzi, z których, które spotkałam, z moich własnych uwag, którymi chciałabym się podzielić. I, no i ciekawa jestem, co z tego będzie i tak trochę się cieszę. Tak trochę się cieszę, bo y, tak trochę lubiłam takie robię, robienie swoich własnych spostrzeżeń, zapisek jeszcze z czasów szkoły. I zawsze chciałam się, znaczy nie chciałam się wracać do szkoły, bo wiem, jak bardzo rywalizacja w szkole ma znaczenie i jakimi tam głupotkami w szkołach się ludzie zajmują i mm, jak bardzo trzeba się trzymać kurczowo jakichś programów, jak bardzo trzeba się, jak trzeba się uczyć, nawet jak pójdę w kierunek, który mnie interesuje, jak trzeba się interesować też innymi kierunkami, trzeba się wszystkim interesować, trzeba być wszystkiego dobrym i nie mogę się skupić całkowicie na rzeczach, które mnie ciekawią, mnie mogą interesować i które ja chciałabym poruszać. I właśnie, i fajnie, fajnie w sumie, że jest ten YouTube i że mogę sobie tutaj swawolę robić i taką odrobinę takiej wolności mam do, do zamieszczania kontentu, który mnie interesuje, który mnie ciekawi i którym, którym ja się chcę podzielić. Także fajnie. No i są te długopisiki, są te notesiki, są te notatki yy, i, i są książki, bo też pokupiłam sobie książkę, nie miałam ostatnio czasu czytać, bo byłam zajęta. Yy, byłam zajęta właśnie bardziej, byłam czymś innym zajęta. I po prostu, i właśnie się cieszę teraz, że właśnie mam, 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 pozwoliłam sobie na trochę więcej przestrzeni i bycia samej i właśnie zaczynam widzieć, jak to wszystko działa też, właśnie obserwuję i mm, no i zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie. I tak się właśnie cieszę. Cieszę się na te, cieszę się na te moje uwagi, ale też takie będą krytyczne spostrzeżenia co do społeczeństwa, oczywiście, bo miałam dawniej takie tendencje do jakiejś tolerancji, supertolerancji przekraczającej wręcz. Krytycyzm też jest ważny w życiu i właśnie teraz zaczynam doceniać takie krytyczne spojrzenie, bo yy, Krytycyzm też jest potrzebny. Jakbyśmy wszystkich, wszystkich tolerowali, wszystko, wszystko akceptowali, to byłby chaos i po prostu i krzywda i byłoby tylko i wyłącznie cierpienie. Także no, będą też, będą też uwagi i tak dalej. I tak się cieszę trochę i zacznę właśnie, zacznę też, yy, zacznę tworzyć jakieś takie krótsze, krótsze, yy, krótsze treści, bo rozumiem, że większość ludzi, większość umysł, umysłów jest taka nastawiona na szybkie informacje, taki troszeczkę fast food, no nie? Żeby szybko coś dostać informację, bo, ma, bo dużo ludzi ma dużo właśnie takich, mm, dużo zajęć i dużo pracy, ale też właśnie ciągle się mają wrażenie, że trzeba się gdzieś śpieszyć. Nawet te myśli w głowie im się śpieszą i chcą taką szybką informację, szybki ten. I na, ja nawet chciałam się tak przygotować, żeby przećwiczyć i sprzedać, sprzedać jakąś, <coughs> jak to się mówi, taką rolę, że, że przećwiczę to, co chcę powiedzieć i tak tra ta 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 i tak szybko, szybko przekażę, przekażę tym umysłom, dostosuję się do pędu, do pędu świata, który ciągle gdzieś pędzi, pędzi w pośpiechu, że trzeba coś załatwić, trzeba kogoś prześ-, trzeba, trzeba prześcigać, trzeba, yy, trzeba szybko, szybko kogoś uratować, spe-, spełnić szybko jakieś oczekiwania, jakieś wymagania, coś, coś szybko nie, nie, nie może czekać, coś, coś potrzebuje takiego pędu i napędu. To właśnie tak stwierdziłam, że jednak chyba nie będę tak robić i nie będę, nie wiem, że nie, nie będę tak, nie będę od-, odgrywać chyba roli. Nie sądzę. Nie sądzę, że energetycznie, wewnętrznie, jak już jestem w tej medytacji, to nie wiem, czy energetycznie, czy, czy jestem w stanie, czy jestem w stanie tak wejść, wejść w rolę tego mówcy, prawidłowego mówcy, nie wiem. Musiałabym to, musiałabym to przećwiczyć. Nie sądzę, że, nie sądzę, że będę chciała się tak dostosować. Nie sądzę. Zresztą tutaj na YouTubach jest taki, taka, taka funkcja i tam, że można sobie kogoś przyspieszyć. A jak No, no to w sumie można sobie skorzystać z tej funkcji przyspieszenia. Jak ktoś chce tylko, jak ktoś chce zaczerp- zaczerpnąć tylko informacji albo tylko zależy mu tylko na kontencie. Ym. Dobrze, to chyba tyle na razie. Bo a propos tego spieszenia się i tego, że prawie, że niektóre osoby mają wrażenie, że się zaraz zajadą. Ale to utworzę, to utworzę na ten temat osobny filmik. Te osoby, które wierzą, że nie mają na nic czasu, że bie-, biegają w takim panicznym, wystraszonej bieganinie. Właśnie zrobię, zrobię o tym osobny filmik, to już tutaj nie będę o tym mówić.